Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak znaleźć usunięte zdjęcia w telefonie z systemem Android. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i nacisnąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. Jeżeli usuwaliście zdjęcia z galerii telefonu i przez przypadek usunęliście tych zdjęć za dużo, bądź też przez pomyłkę usunęliście jakieś konkretne zdjęcie, to w obecnych telefonach z systemem Android najczęściej takie zdjęcia można odzyskać. Aby to zrobić, uruchamiamy galerię telefonu, tutaj gdzie trzymamy wszystkie nasze zdjęcia i następnie poniżej, tutaj gdzie mamy w galerii albumy, powinniśmy mieć taki folder o nazwie kosz, jak tutaj widzicie u mnie, z taką ikoną właśnie kosza. Natomiast gdybyście w swoim modelu telefonu nie widzieli tego właśnie kosza, no to należy tutaj w prawym górnym rogu kliknąć ikonę trzech kropek. Tutaj rozwinie nam się lista z zakładkami i najczęściej właśnie na tej liście pojawia się tutaj kosz. Więc teraz wracając do tutaj kosza, tutaj najczęściej lądują usunięte zdjęcia z galerii telefonu, więc teraz, aby właśnie odzyskać takie usunięte zdjęcie, uruchamiamy tutaj kosz. Jak widzicie, mamy zdjęcia, które zostały usunięte. Tutaj jeszcze warto wspomnieć, tutaj mamy taki komunikat, że zdjęcia i filmy zostaną trwale usunięte po upływie wskazanej liczby dni. To w tym przypadku jest to trzydzieści dni, więc przy obecnych smartfonach najczęściej w koszu są przetrzymywane zdjęcia do trzydziestu dni. Później system je automatycznie usuwa, tak żeby zwolnić miejsce właśnie w telefonie. Więc teraz, gdybyśmy chcieli przywrócić takie zdjęcie do galerii, wystarczy, że przytrzymamy palcem to zdjęcie, ono zostanie zaznaczone i tutaj na dole pojawi nam się taka ikona jak przywróć. No jak widzicie, zdjęcie znikło nam z kosza i ono wróciło w tym momencie do galerii telefonu. Natomiast jeżeli używacie aplikacji Zdjęcia Google do przechowywania swoich zdjęć z telefonu w chmurze tak zwanej, tam jest również możliwość przywrócenia takich zdjęć po ich usunięciu. A więc może uruchommy teraz tą aplikację Zdjęcia Google, bardzo popularna aplikacja. I tutaj, jeżeli usuniecie też takie zdjęcie z waszej galerii, to należy po prostu w lewym górnym rogu kliknąć ikonę z trzema poziomymi kreskami. Tutaj rozwinie nam się lista z zakładkami. My musimy właśnie wybrać na tej liście właśnie zakładkę kosz. No i tutaj właśnie lądują usunięte zdjęcia z galerii. Warto jeszcze wspomnieć, że tutaj usunięte właśnie te zdjęcia, które właśnie lądują do tego kosza, są przytrzymywane do sześćdziesięciu dni, więc jest trochę więcej czasu na przywrócenie tych zdjęć. I teraz, jeżeli my chcemy również przywrócić takie zdjęcie, przytrzymujemy chwilę palcem, ono zostaje zaznaczone i na dole tutaj pojawi nam się przycisk przywróć. Klikamy przycisk przywróć. No tutaj system nas pyta, czy na pewno przywrócić dany element, czyli zdjęcie. Klikamy przywróć.
No i takie zdjęcie wróciło ponownie do galerii telefonu. Więc w ten sposób możemy szybko odzyskać usunięte zdjęcia z galerii telefonu. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!